Się znajduje w Anikatorze. Dzisiaj robię kolejną serię zgadywania youtuberów w Anikatorze. Tak. Dzisiaj zgadniemy, sprawdzimy sobie niespodziewaną postać, ale pierw zobaczymy, czy pan Anikator, kurczę, kogo? Czy zna Anikator Supermarka? Mojego kolegi. Tak. Czy twoja postać jest kobietą? Oczywiście, że nie. Trochę tak w sumie. Wiesz co, jednak tego akurat nie będę robił. Bo wiecie, nie wiem, czy w ogóle mogę, a więc tutaj nie było w sumie dużo, było czy jest kobietą, a to nie jest kobieta, no i czy nagrywa na YouTube, a więc no. A więc teraz zrobimy sobie... No kogo by tutaj zrobić? Jacoba. Tak. Ta postać jest dziewczyną. Nie. Postać jest graczem komputerowym. Tak, Jacob jest. Kręci filmik z Minecrafta? Nie. Twoja postać mieszka w Krakowie lub okolicach? Nie wiem, ale damy chyba tak. Postać gra w Fortnite. Tak. Twoja postać ma siostrę? Tak. Nie. Postać lubi ciasto czekoladowe. Boże, Jacob, chyba tak. Twoja postać ma ponad milion subskrypcji na YouTube? Tak, ma już. Nie. Postać ma włosy w dziwnym kolorze zielonym, niebieskim, czerwonym? Nie. Nie, nie jest Minecraftem. Czy twoja postać ma brata lub siostrę? Tak. Czy twoja postać ma młodszego brata? Nie. Czy twoja postać ma kolorowe skarpetki? Boże, ja nie wiem. Czy twoja postać lubi kolejki wysokogórskie? Nie wiem. Tak, zgadł chłop. Tylko nie ten awatar, panie Anikatorze. Teraz kogo dać? Sprawdźmy, czy... Damian. Damian. Damian z kanału Damian. No, tak.
Odmów. Nie. Tak, jest graczem. Nie kręci filmików z Minecrafta. Nie wiem. Nie. Nie. Nosi okulary? Nie. Obecność? Tak. Tak. Postać ma starszego brata? Nie. Pochodzi z serialu Netflix? Nie. Napisała piosenkę? Tak. Tak! Anikator. Dobra, myślę, że przejdziemy do głównego tematu dzisiejszego odcinka. Będzie to chyba dużo dowiecie się o mnie, bo teraz sprawdzimy, czy Anikator zna mnie. Zobaczymy, czy Anikator zna mnie. Czy ktoś nosi damskie ubranie? Nie noszę, jakby coś. Nie kręcę filmików z Minecrafta. Tak tworzę na YouTubie. Czy twoja postać mieszka w... I tutaj zrobię cięcie. Jesteśmy po cięciu. Czy twoja postać ma różowe włosy? Nie. Czy twoja ma postać dużo tatuaży? Nie jestem za młody na tatuaże. Postać ma ponad nie. Nie mam związku z samochodami. Nie mieszkam w domu ekipy. Tak, jestem. Tak, gram w Fortnite. Czy ja siebie znam osobiście? <laughs> No tak, <laughs> nie? Czy twoja postać należy do twojej rodziny? Tak. Czy ty i twoja postać mieszkacie w tym samym domu? Tak. Czy imię twojej postaci jest takie samo jak twoje? Tak. Czy twoja postać jest w twoim wieku? Tak. Czy twoja postać nagrywa na YouTubie? Tak. Czy twoja postać jest Węgrem? Nie. Twoja postać słucha Hejfmaru? Raz słuchałem. Nie za bardzo. Czy twoja postać pochodzi ze Szczecina? Nie. Mam jedną. Ja w przyszłości. No w sumie ja, ale w przyszłości nie, Anikatorze. Nie, nie, nie. Tak, kontynuować.
Tak. Tak. Dużo śpi. No, nie. Twoja postać lubi kaszki. Nie. Czy twoja postać była w klasie profilu biologicznego chemicznym? Nie. Twoje alter ego. No nie. Dawaj amikator. Szybko. Uprawnienia do publikacji. Tak, mam dwa uprawnienia. Czy twoja postać jest ateistą? Nie. Nie jestem wegetarianem. Lubi Brukselę? Nie. Zuela? Nie. Dobra, daj mnie amikatorze. To nie jestem ja. Nie będziemy sprawdzać żadnych publik z vloga, ale moją siostrę się ma to w sumie też nie. Sprawdźmy sobie Evrona. Evron, kurde, tutaj będzie Evronik. Chociaż nie, Evron nie. Justin Bieber. Nie. Nie. Tak. Nie. Nie. Tak. Wykonawczym. Czy Justin Bieber? Bieber? Nie, nie wykonuje Postać jest obcokrajowcem, tak? Z muzykiem, tak? Na twarzy Justin Bieber nie ma chyba. Cofniemy sobie, że nie wiem. Postać umarła młodo. Nie, bo on żyje. Czy twoja postać jest raperem? Tak. Czy twoja postać jest związana z liczbą? Nie. Chociaż nie wiem tutaj. Twoja postać ma kolorowe włosy, tak? Czy twoja postać posługuje się numerem zamiast imienia? Nie wiem. Związana z tęczą? Nie wiem. Mieszka w Rzeszowie? Nie wiem.
Potrafi przyzywać stworzenia? Nie wiem. Czy twoja postać poślubiła znaną postać ze świata sztuki? Nie. Dobra. Ludzie, tak naprawdę ten Justin Bieber to był mały prank na was. To, co dzisiaj będzie, to to i zobaczymy, co się stanie, kiedy będę wciskał. Wszystko, nie wiem. Ja wciskam wszystko, nie wiem. Myślę o gracz i mądrola, który zawsze odpowiada nie wiem. O nie! <laughs> Tak. Dobra, na dzisiaj to koniec tego odcinka. Eluwina.